Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska, zapraszam Was na wtorkową aktualizację procesów na przestrzeni i przypominam, że jeśli chcecie zapisać się na warsztaty, to możecie pisać. Ja pod tym filmem umieszczę mail, na który piszcie, możecie się zapisać na warsztat. Ale o tym, co się teraz dzieje na przestrzeni, bo to jest ciekawe, szczególnie w kontekście tego, co się do nas zbliża. Więc tak jak ci, którzy mnie obserwują na social mediach typu Instagram, to zauważyli, że od jakiegoś czasu wrzucam takie, od czasu do czasu wrzucam takie krótkie opisy. Dzisiaj wrzuciłam, że właśnie gromadzimy zasoby, szykujemy się na przełom. Więc ja dzisiaj przygotowałam dla Was kilka takich ciekawostek, między innymi zestawy treści, które opisują trzy sposoby myślenia, które będą miały, do czego nas w pewnym sensie zmusza przestrzeń, do jakich, do jakich treści nas zmusza, jakie treści w tej chwili będą na topie, będą promowane, żeby nie powiedzieć, będą wykreowywane z nas te treści, w sensie będą w pewnym sensie na siłę, można tak trochę powiedzieć, wymuszane, żebyśmy sobie je wykształcili. Porównała, porównałabym to do treningu, który jest na konkretnie partię ciała. I ten trening, który się teraz rozpoczyna, właśnie będzie dotyczył tych treści. I te treści gwarantują nam w miarę, w miarę przebrnięcie przez najbliższe, najbliższe miesiące, co oczywiście będzie też doprowadzało do nowego roku, ale o nowym roku będziemy rozmawiać, jak będzie bliżej nowego roku i będzie większa jasność w potencjałach, które w tym nowym roku będą, aczkolwiek już teraz widać, że dosyć dużo dynamicznych zmian. Ten rok był sądem ostatecznym, czy jest nadal, trwa sądem ostatecznym, czyli rozliczenie się z przeszłością. Właśnie i teraz, no właśnie teraz wkroczyliśmy w ten czas bardzo silnego rozliczania, czyli my jesteśmy teraz w, tre-, w, w takim procesie w pewnym sensie niszczenia wszystkiego, co nam przeszkadza, co nam zawadza. Oczywiście ten proces dopiero zaczyna, on się rozkręci bliżej października, już nie mówiąc o listopadzie, natomiast w tej chwili porządkujemy po to, żeby do balansu doprowadzić w miarę siebie, po to, żeby z kolei podczas potencjałów takich już typowo niszczących zniszczyć to, co nam przeszkadza w naszym życiu, czy w nas samych, przede wszystkim w nas samych. I teraz e, chciałam parę słów powiedzieć na temat porządkowania treści, ponieważ może nie każdy rozumie, o co chodzi z, z, ze słowem czy z określeniem porządkowania treści. Tu chodzi o to, o wytworzenie w sobie nowego wewnętrznego schematu, czyli nowych własnych zasad, nowego systemu wartości, który jest Twój. On nie jest, nie podlega innym, on nie wynika z innych, on jest Twoim systemem wartości.
I teraz tak, jest to dosyć niebezpieczny proces, <laughs> dlatego że nigdy nie wiadomo, jakie treści się u kogo ułożą jako te pierwsze, jeżeli wyłącza się zewnętrzny system wartości, który lub przestaje być wiarygodny ten system wartości. I tak jak Wam przypominam już od kilku tygodni na temat rozmontowywania zasad, starych zasad, które były pilnowane do tej pory i te, z tych starych zasad również wynikały stare określenia wartości, co jest wartościowe, co nie jest wartościowe i w tej chwili właśnie to rozmontowywanie zasad się już na maksa zaczęło, więc za chwilę będą istotne tylko te wartości, które my wyznajemy czy uznajemy, jakby w pewnym sensie, w sensie indywidualnym. I właśnie to jest po to, żebyśmy stworzyli kolektywy w oparciu o nas samych, różne kolektywy, czyli właśnie o to chodzi, że te kolektywy nie mają być jednolite i jednorodne, tylko zupełnie różne i dlatego teraz jest taki, powiedziałabym, początek takiego dosyć dużego stres testu, który będzie w nas uwalniał te treści, będzie w nas uwalniał, można powiedzieć śmiało, moce, które będą powodowały w nas takie napięcie, które z kolei będzie nas doprowadzało do pewnych wniosków, odkryć, ale przede wszystkim do określania na nowo wartości, których używamy, czy których chcemy, będziemy używać. I to są inne wartości. Czasem będzie tak, że to będą inne wartości niż te zewnętrznie do tej pory uznawane za wartościowe. Czyli to, co do tej pory było uznawane ogólnie, przyjęte za wartościowe, może w tej chwili przestać takie być. Także uwaga. Ja jak zwykle spoglądam na notatki. Dobra, zasoby wewnętrzne, które w tej chwili będą bardzo nam potrzebne, na które należy się skupić. Zwróciłam uwagę na, w komentarzach poprzedniego filmu, że mówię za szybko. Postaram się mówić wolniej. Czasami mam, jak chcę bardzo dużo przekazać, to rzeczywiście czasami brzmię bardzo szybko. Ale to chyba lepiej niż przynudzać powoli, ale okej, zwolnię. Dobra, więc zasoby wewnętrzne, które są w tej chwili nam potrzebne, które w tej chwili są wartościowe i z których będą wynikały dalsze procesy. Czyli coś, co jest w pewnym sensie takim zapasem energetycznym dla nas, dla, do procesów, więc na te treści, na te zasoby zwracamy uwagę i jeżeli gdzieś nam to spieprza, za przeproszeniem, czy ucieka, czy ktoś nam to kradnie, no to, no to tutaj już mamy informację, co trzeba będzie za jakiś czas usunąć lub odciąć, czy odblokować. To jest siła, zdecydowanie pewność siebie, cierpliwość do siebie, asertywność i aktywność i też uwaga, czyli koncentracja uważności na tym, co nam, na czym nam zależy. Jeżeli inni dookoła nas, którzy nas otaczają, w jakiś sposób nas rozpraszają, yy, zabierają nam naszą uwagę, no, krytykują, czy jakkolwiek od, odwracają naszą uwagę od tego, na czym nam zależy, czy na czym nam zależy najbardziej na nas samych. I właśnie jeżeli ktoś nam tą dewaluuje nasze poczucie własnej wartości, to to będzie sytuacja, którą trzeba będzie przez najbliższe trzy miesiące załatwić. I już na zawsze, bo ten rok załatwia sprawy, które już potem nigdy więcej nie wracają. Czyli jeszcze są, jeszcze są te trzy cztery miesiące do końca tego roku, w którym koniec, finito, już do tego więcej nie wracamy i od nowego roku, prawie że od razu od nowego roku ruszamy zupełnie z nowymi ustawieniami przestrzeni. No i właśnie ze względu na to, że widać już w tej chwili, o czym może być przyszły rok, na podstawie tego, co mamy teraz, to już wiadomo, że te treści będą bardzo potrzebne i w kontekście przyszłego roku, i w kontekście następnych lat. Więc yy, przed nami jest przełomowy czas, który będzie zmieniał. I teraz skąd jest ten potencjał? W tej chwili jest względnie spokojnie i teraz ten potencjał gromadzi się jeszcze daleko. On się odpali w okolicy drugiej połowy września, bliżej końca września, po przełomu października. Skąd to się wzięło? To się bierze z tego, że w nas jest siła, której nie rozumiemy, ponieważ ta siła wynika z przestawienia treści, które do tej pory były ułożone po staremu i te wartości, ten system wartości zewnętrznych, czy te zasady zewnętrzne, które nam system zewnętrzny narzucał, one w pewnym sensie stymulował i blokował przepływ pewnych procesów. I teraz tych proce-, te procesy przeszły, czy one ciągle trwają, w związku z tym te, te wartości się przestawiają i się gromadzi siła. Taka siła trochę to wygląda tak, jakbyśmy mieli kilka rzek, które są sztucznie koryta pobudowane do tych rzek, a teraz nagle w niektórych rzekach postawił, postawiła się tama i tam się ta rzeka zaczyna spiętrzać i teraz w związku z tym ten potencjał, który jest za tą tamą, trzeba będzie rozładować, więc my mamy dużo więcej mocy, dużo więcej siły niż jesteśmy w stanie w tej chwili sobie tego wyobrazić i właśnie ta siła wynika z procesów, które są wszystkie za nami, czyli z tych wszystkich, z tych wszystkich treści, które do tej pory się przestawiały, prze-, przewartościowywały, zmiana zdania na jakiś temat, zmiana kierunku, e, odkrycie czegoś nowego na swój temat, na temat swojego otoczenia, na temat swojej pracy, pasji i tak dalej. To te wszystkie różne zmiany, które do tej pory się odbywały, one nam właśnie nagromadziły w kilku miejscach różne tamy. I te tamy oczywiście długo trwać nie mogą, bo to jest swego rodzaju blokada, ale ona ma przejść po to, czyli te tamy mają wylać, po to, żebyśmy na nowo zbudowali te koryta rzek po swojemu inaczej, bo możemy na przykład chcieć mieć jedną rzekę dużą, a nie dziesięć mniejszych i tak dalej, i tak dalej. To już zależy od, od Was. Mówiłam Wam ostatnio o sznurach i właśnie to jest teraz następny etap, to jest właśnie te koryta rzek.
Czyli jak gdyby ta siła wynika teraz w nas, których jeszcze nie czujemy tej siły, jeszcze tej mocy nie mamy, ale ona będzie się pojawiała, ta moc coraz bardziej wyraźnie, ona będzie się pojawiała w sytuacjach kryzysowych, ona się będzie pojawiała w sytuacjach, gdzie chcecie coś załatwić, zrobić, zmienić. I ta siła, ona gromadzi się w wyniku właśnie tych zmian wartościowości tych treści, czyli nagle w pewnym sensie gdzieś tu nas coś uwolniło i w tej chwili nie będziemy już tacy łagodni dla zewnętrznych ograniczeń. I teraz te zewnętrzne ograniczenia będą bardzo dużym zapalnikiem, żeby nie powiedzieć lądem do dynamitu, który właśnie w nas drzemią. Specjalnie to zostało tak jakby w pewnym sensie zaprojektowane, żeby w nas wywzbudzić tą siłę i tą moc, wybudzić właściwie, bo ta siła i moc jest potrzebna do następnych dosyć sporych, dosyć, spo, dosyć sporych procesów, które przed nami. Więc te stare zapory w tej chwili będą puszczały, dlatego że my już nie będziemy w te, jakby tego karmić, ani nie będziemy się w to, w to skupiać, nie będziemy w tym się w to angażować. Czyli, czy ja bym raczej powiedziała, poświęcać się temu, co jest stare, co nam nie działa. Więc teraz się warto przyglądać bardzo uważnie swojemu otoczeniu, co Cię ogranicza. Czy to jest praca, czy to są pieniądze, czy to poczytam Wasze komentarze, piszecie mi różnie, że czasami to są pieniądze, że nie zawsze jest to proste do załatwienia. Pieniądze i tak dalej to są zewnętrzne konsekwencje czegoś, co jest w nas. Więc jeżeli mamy kłopoty z pieniędzmi, to koncentrujemy uwagę do środka i szukamy tego, co ma w nas zarabiać, dlaczego zarabiamy tak mało, czy tak dużo, czy, czy nie wystarczająco dużo na to, co potrzebujemy. Więc tutaj jest ta koncentracja. Jesteśmy w torusie i to wszystko będzie zawsze działało dokładnie w ten sam sposób, więc jeżeli mamy problemy z pieniędzmi, z pracą, z pasją, w relacjach, w domu, z rodziną, z poczuciem bezpieczeństwa, z poczuciem pewności siebie, to wszystko jest w środku. Także tu się teraz przyglądamy bardzo uważnie temu, jak pracuje nasz umysł i czego od nas nasz umysł chce. I w tej chwili dopiero teraz mamy takie, jakby można powiedzieć, długo nie mieliśmy możliwości wyrażania tego, co chcemy tak naprawdę. <clears throat> Czyli odpuszczamy to, czego się już boi, odpuszczamy, odpuszczamy to, czego się baliśmy, na rzecz tego, co możemy wyrazić. Czyli dokładnie odwrotnie, poruszamy się zasobami, nie, nie brakiem zasobów. Bo do tej pory byliśmy mocno skoncentrowani przez system zewnętrzny na braku zasobów, czyli czegoś nie ma, dlatego czegoś nie możesz zrobić. A teraz będzie dokładnie odwrotnie, czyli jest to, więc możesz z tego zrobić to, co jest. Yy...
Dobrze, czyli po, poprzez właśnie, tu patrzę na te moje notatki, czyli y, z, poprzez zniszczenie ograniczeń, czyli tych niepotrzebnych tematów, ponieważ to ograniczenia nie chodzi o to, co jest z nami wrogie i z nami walczy, tylko to jest to, jest to wszystko, co jest nam niepotrzebne. I teraz dzięki temu, że coś jest nam niepotrzebne, to to traci wartość, czyli traci to właśnie zaangażowanie, uwagę i czas w związku z tym naszej, naszej uwagi, więc to się będzie zmieniało i to tutaj będzie bardzo, bardzo ważne i będzie dużo, dużo się działo. Yy, czas uniszczenia. Słuchajcie, weszliśmy w czas niszczenia. To też jest, to może być czas kreacji, tylko kreacja w tej chwili następuje wewnątrz. Do tej pory była kreacja na zewnątrz, twórczość na zewnątrz. Byliśmy poganiani do, do robienia różnych rzeczy na zewnątrz. Czy całe lato, wiosna i tak dalej. To byliśmy cały czas, cały czas zewnętrzność nas pobudzała do pracy, a w tej chwili jesteśmy w fazie niszczenia. Więc teraz dobrze jest zniszczyć wszystko, co chcecie zniszczyć, co Wam nie służy, co Wam przeszkadza, co Was blokuje. Skupiamy się na niszczeniu, tylko to nie chodzi o to, żeby coś zewnętrznego zniszczyć, tylko tu chodzi o to, żeby znaleźć w sobie sposób myślenia, który jest blokujący dla Ciebie, który powoduje, że nie robisz ruchu do przodu. To to niszczymy. Nie chodzi o zniszczenie ludzi z zewnątrz czy, czy, czy świata zewnętrznego, tylko o niszczenie tego, co jest w Tobie niesłużące, co Cię blokuje, na przykład lęki. To to jest ten czas. Kreacja wewnętrzna, czyli kreujemy swoją rzeczywistość tak, jakbyśmy chcieli, czy potrzebowali, żeby ona wyglądała, natomiast znowuż niszczymy to, co nas blokuje przed tą wizją, którą sobie tworzymy. I teraz koncentrujemy się również na miejscach, gdzie czujemy, że ucieka nam ta energia i koncentracja, czyli tak zwane wampiry energetyczne. Zwracamy na to uwagę, gdzie te wampiry energetyczne są, co powoduje, że się źle czujesz, co powoduje, że nie masz czasu, co powoduje, że jesteś nieskoncentrowana, nieskoncentrowany. I to, czy to są ludzie, czy to są zajęcia, czy to są jakieś sposoby spędzania wolnego czasu w nieodpowiedni sposób. To wszystko od razu zaczynamy nad tym pracować i tam, w tych pożeraczach czasu, czy tych wampirach energetycznych, co po niektórzy lubią to nazywać, jest odpowiedź na twoje, na te ograniczenia, czyli na to, co ciebie niszczy, co ty musisz zniszczyć, żeby stał, stanąć w tym, to, żeby się działo to, czego ty potrzebujesz, więc tu jest teraz koncentracja na tą jakby drugą stronę torusa. <clears throat> Ok, nadchodzi czas, ja to sobie tak zapisałam, nadchodzi czas mocy i siły, czyli ta niszczycielska siła, która się w nas pobudza, ona z jednej strony potrzebuje zniszczyć po to, żeby przyszło nowe. I teraz właśnie się to zacznie dziać, czyli ta ta, te zasoby nasze będą działały, czyli my będziemy działa-, działali jak gdyby z tej siły, z tego, co już mamy, z tego, co potrzebujemy, będzie się to działo. Czyli ten czas właśnie to są te trzy miesiące, ale też ten październik zapowiada się tak dość. On będzie równoważył, ale on będzie równoważył w kierunku właśnie usunięcia y, tych blokad. I on będzie równoważył w kierunku tego, co Ty chcesz i co potrzebujesz. Czyli już bezwzględność pewna tu się zacznie za chwilę pojawiać. I takie zdeterminowanie, zdecydowanie i działanie. Tutaj już nie będzie za bardzo kompromisów. Tutaj będziemy raczej szli w kierunku y, poczucia siebie i ustanowienia i ustalenia swojego kierunku bez takiego nad wyraz specjalnego ulegania zewnętrznym pokusom, czyli tym wampirom energetycznym, nazwijmy to tak roboczo. Wszystko, co Ci przeszkadza, zniszcz. Czyli wszystkie te elementy, które do tej pory nie służy, one były fajne, one mogą nawet być dobre, one nie muszą być szkodliwe. Tu my nie mówimy wcale o jakichś takich bardzo szkodliwych <laughs> zachowaniach, czy o bardzo szkodliwych relacjach, czy o bardzo szkodliwych, typowo szkodliwych relacjach, tak zwana zła droga, ale to nawet może być coś, co jest w gruncie rzeczy nieszkodliwe, tylko że sposób, w jaki masz do tego podejście, już może być dla Ciebie szkodliwe, czyli to może być pasja, która zajmuje Ci zbyt wiele czasu, która, która tak naprawdę nie będzie budowała Ciebie. Czyli na przykład, no, nie wiem, nadmierne czytanie książek powoduje, czy nadmierne wchłanianie informacji będzie powodowało u Ciebie blokadę przed wyjściem aktywnie na zewnątrz ze swoimi informacjami. Tego rodzaju rzeczy również mogą być wampirami, czyli nadmiarowość wszystkiego. W nadmiarze nawet nam woda zaszkodzi. Więc na te nadmiary, czyli to szukanie teraz tego złotego środka, tego balansu, czyli czego będzie za dużo, to też jest źle. Jeżeli czegoś jest za dużo, to też jest źle, czegoś jest za mało, też jest źle. Więc teraz szukamy właśnie tych zasobów plus, ale w odpowiednich, w odpowiedniej ilości, czyli jeżeli czegoś będzie za dużo, to też to trzeba będzie odciąć. Teraz tak, treści, czyli te sposoby myślenia, do którego nas teraz będzie przestrzeń szkolić, bo ja bym to tak nazwała wręcz. To są zasoby, które należy mieć. I tutaj oczywiście przypominam Wam, że dzielimy te kursupy na reaktywne i aktywne. I obydwie grupy będą miały potrzebę za jakąś chwilę, jeszcze nie w tej chwili, ale za jakąś chwilę. Więc tak, reaktywne współpraca, czyli skupienie na konkretnie na współpracy, co to znaczy współpraca, natomiast aktywne na pokorze, czyli trochę odwrotnie <laughs> niż z reguły, dlatego że aktywne korsupy są dobre w współpracy, natomiast reaktywne gorzej, gorzej są z tą współpracą, więc no i właśnie tutaj tak trochę się muszą zamienić te dwie grupy. Teraz tak, pierwszy sposób myślenia, czy pierwsza, pierwszy zestaw treści, który najczęściej y, jakby jest razem. To jest siła, zdecydowanie, odwaga, samodzielność. Ta samodzielność to będzie teraz słowo klucz, ponieważ ta samodzielność, to samodzielne myślenie przede wszystkim, samodzielne rozpoznawanie sytuacji, samodzielne, samodzielne rozpoznawanie sytuacji, które będzie prowadziło do reakcji odpowiednich, to będzie teraz bardzo istotne, dlatego mówię Wam o tym procesie, który w tej chwili trwa, bo dopiero jest początek września, więc mamy na to jakby jeszcze przestrzeń i czas. Drugi sposób myślenia to jest pewność siebie, zaufanie do siebie, precyzja i dbałość o szczegóły, czyli in, one są różne, te sposoby myślenia. Jedna grupa będzie zdecydowana, odważna i samodzielna. Druga grupa będzie pewna siebie, zaufała, zaufanie do siebie, precyzja i dbałość. Tu chodzi o to, czy ci z Was, którzy już odczuwają w sobie precyzję i dbałość, jeszcze większa precyzja i dbałość, natomiast większa pewność siebie, czyli tam, gdzie Wy macie dysharmonię, w tych miejscach należy dopełnić. Trzeci to jest kreatywność, rozwaga, twórczość i też pokora. Czyli ci z Was, którzy są twórcami, rozwaga większa w tym tworzeniu yy, i ci z Was, którzy właśnie już kreują, trochę też tej pokory, żeby wpuścić treści z zewnątrz, żeby się nie zacinać na swoim wynalazku, nazwijmy to, tylko rozszerzyć i poszerzyć horyzonty. Teraz tak, grupa, która jest silna i zdecydowana i odważna, większa samodzielność, ale samodzielność z odpowiedzialnością, czyli nie, nie być tyranem, tylko stworzyć sytuację, w której się jest silnym, psy się rozszczekały, <laughs> być silnym, natomiast też być takim sprawiedliwym władcą lub liderem, ale z poczuciem odpowiedzialności, jeżeli chodzi o kolektyw, czyli już kolektywistyczne myślenie. Rozwijamy. Pewność siebie, precyzja i tak dalej, czyli to są ci z Was, którzy lubią siedzieć, yy, na przykład coś liczyć, czy robić coś drobnego, małego, precyzyjnego, ok? Tutaj jest większa pewność siebie wymagana i tu będzie ta kreatywność, rozwaga i twórczość i pokora. To już o tym Wam powiedziałam. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Postaram się za kilka dni nagrać znowuż Wam coś. Przypominam Wam o warsztatach, a za tydzień w poniedziałek ruszam. Pierwsze spotkanie, jak zwykle pojawi się pierwszy odcinek na YouTube. Dla tych, którzy są niezdecydowani, zobaczą, z czym to się będzie wiązało, taki warsztat o ścieżce ewolucji. Natomiast przesłuchajcie sobie jeszcze raz tą aktualizację, ponieważ to jest dosyć zawiłe, to co Wam dzisiaj powiedziałam, ale jest istotne, ponieważ ten, y, ja już teraz nawet tego nie nazwę węzłem, tylko ten proces nadchodzi dużymi krokami, bo już się zacznie to za kilka dni bardziej pojawiać, no i będzie z nami już długo. Czyli niszczymy, co nam przeszkadza, budujemy swoją pewność siebie do przodu i odcinamy wszystko, co jest nam niepotrzebne. Słuchajcie, trzymajcie się, życzę Wam miłego tygodnia, czy kilku dni najbliższych i zobaczymy się wkrótce. Hej!